Siemano, cześć i czołem. Nie mam w sumie bardzo pomysłu, co tu nagrywać, ale nagram wam może znowu o tej przyczepie przerobionej na platformę sadowniczą, bo pytali mnie się niektórzy, jak to było zrobione, wymiary i tak dalej. No wymiarów to nie podam, bo mi się nie chce mierzyć, ale jak to mniej więcej wygląda, jak to się przełącza. Chwila. Dobra. No dobra, no to co, Radek jeden mnie się pytał z pracy, jak to zrobione. Pozdrawiam cię, Radek. No i pokażę. Tutaj jest taki kątownik dospawany do przyczepy. Dalej jest taki też kawałek tego profila. No i to się tutaj wkręca, można sobie to wysuwać, wsuwać. Do tego są dospawane dwa takie proste też profile. Dwa stopnie. Trochę zrobiłem to pod skosem, żeby no było jak wchodzić, ewentualnie zrywać jabłka, czy ciąć. Tutaj są dwa takie wzmocnienia, bo to dosyć długie jest. No i żeby jak się wchodzi, nie uginało się tutaj na środku za bardzo, nie przekręcało. Takie w miarę stabilne. No i tutaj też jest taki sam profil. Można to sobie wysuwać, wsuwać. Można sobie całkiem to wyciągnąć. O, jedzie jakiś sąsiad z opryskiwaczem. Zaraz zobaczymy. Proszę bardzo. Pojechał. Dzisiaj dzień pryskania witaminą C i wapnem. Żeby te zdrowe jabłka grójeckie sobie rosły. No nie? A jak? Jakimś nawozem. Tutaj jest też taki profil na samej górze, żeby sobie można było opierać się, czy powiesić wiaderko ewentualnie. Powiesić coś tam. Jeden stopień jest trochę węższy, jeden jest trochę szerszy. Nie wiem, czy to jest przekonstruowane, czy nie, no ale generalnie no to nie ma jakby sensu robić tego super ekstra mocnego, bo będzie kupę żelastwa, a to nic nie będzie wnosiło, żadnych plusów dodatnich nie będzie. No dobra, to co? Nagram wam chyba jakiś, bo nie mam w sumie pomysłu, w jakimś przyspieszonym tempie. Tylko jak to kurde, zaraz ustawię, chwila.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping. To get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. Także w sumie to powiem wam, taka platforma no to sporo kosztuje jednak. A te wszystkie kurde blachy, kątowniki, profile, no to jednak sporo mniej, nie? Nie pamiętam, ile tam za to dałem. Nie jest to super ekstra jakaś wypaśna konstrukcja, ale zobaczcie, jaka wiosna piękna. Już zaczynają się budzić wszystkie roślinki do życia. Mleczu ile.
Dużo różnych kwiatków, trawka zaczyna rosnąć. Najfajniejsza chyba pora roku, bo lato to za gorąco jednak. Trochę się klimat zmienia i jest trochę za gorąco. Zamiast kurde tych jabłek i gruszek to może banany posadzić albo jakieś mandarynki. Bo jest jak w Hiszpanii u nas ostatnio latami. Dobra, pokażę wam tutaj jakie fajne mlecze rosną. Kolorowe kwiatuszki. No i tyle. No i tyle. Może jeszcze coś wam dogram, żeby nie było nudno. A. No, wodę sobie wziąłem, bo to wiadomo, gorąco to się pić chce. No i tyle, no tak to wygląda. Może pokażę z góry, jak to wygląda. Jak się wejdzie na to. Tak więc całkiem wysoko. Całkiem wysoko. No, spawarka, diaks, profile i jest impreza, kurde, proszę państwa. Ładnie, nie? No tą wiosnę. No dobra, to co? Może jeszcze coś dogram na razie. Miłego dzionka. Kurde, widziałem zająca, ale już zwiał gdzieś. Bo pokazał taki malutki zajączek sobie biegał. No ale jeszcze wam pokażę gruszki. Już zaczynają, proszę bardzo, kwiatuszki być piękne, ładne. No, nie wiem, gdzie ten zając. Gdzieś skubaniec uciekł. No taki malutki, że nie wiem. No nie pokażę wam. No, siemanko, siemandero. Ładne widoczki, nie? Powiem wam tak, moja żonka ukochana nie chce, żeby jej nagrywać do tych durnowatych filmików moich. Bo tak jest, ale stoi tu koło mnie. Tylko boję się nagrać, bo zaraz dostanę jakąś gałęzią w dynię. Co tam, kochanie, się tak cieszysz?
No dobra, no co, mamy sekator, mamy przyczepę, jedziemy dalej z koksem. Proszę Państwa. <clears throat> No i ujechaliśmy już tyle. Ładnie widoczki. Kurde, na wiosnę to jest fajnie, ciepło. Jeszcze do tego wszystko sobie ładnie kwitnie. Motylki latają, pszczołki latają. Niedługo będą zapylały kwiateczki. Jest pięknie i cudownie wprost. Także tak, no. O, już poszła. Skitrała się przede mną, żebym jej nie nagrał przez przypadek. No nie jest, no rozumiem. Ktoś nie lubi być nagrywany na taki durnowaty filmik. Także nie, trzeba to uszanować. Tam są brzozy, proszę Państwa. Nie wiem, czy jakąś kuropatwę mi się uda złapać. O, ktoś tam chyba tnie, nie słychać też. No dobra. No dobra, trochę ściąłem. <clears throat> No to w sumie teraz przydałoby się te patyki albo zebrać, albo skosić. Zaraz wam pokażę z taką kosiarą przekoszę patyki ścięte. O, proszę bardzo. Tu są patyki, a tu jest kosiara. No i co, jedziemy z koksem.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Make a statement, I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
No i dobra, skoszone, a patyki jeszcze wam pokażę, jak czereśnie kwitną. Pięknie, o tej porze roku. Proszę bardzo. Otóż mamy czereśnię kwitnącą. Fajne, nie? Ładnie wygląda. Okolice kwitnącej czereśni. Grójec. Proszę Państwa. Kraj kwitnących czereśni. I dobra, jeszcze tam, bo <clears throat> sąsiad pryskał, to ja też będę pryskał. Niech tam, co. Będziemy jechać. Napełniłem bekę wodą, witaminą C i kurde wapnem, bo wiadomo, zdrowe jabłka grójeckie. No to muszą mieć trochę witaminy C. I tyle, jedziemy. Kij tam. Będą zdrowsze jabłuszka. Żeby ich tam nie dopadły też jakieś, albo i gruszki też. O, proszę bardzo. Piękne, piękne kwiatuszki na wiosnę. No to jedziemy, nie wiem, z pryskania wam chyba nie będę nic nagrywał, bo to się jedzie w tej i we w te. Nic ciekawego. No to co, miłego dzionka. No i do zobaczonka, cześć. Albo dobra, nagram kawałek. Niech tam. Niech tam będzie, jedziemy. Widzicie, to dwie kuropatwy. W końcu ich dopadłem do kamery. Skubańców. Ale skubaniec zwiewa. No co?
Idę dorwać się skubańca. O niech to. No i już po ptakach. Znowu wam nie pokażę. A może będzie tam na dole. Gdzie ona? Kurde. No jest, jest. No i był. O, tam jeszcze lepszy ptasior. Bo tam jest orzeł gdzieś. Albo jaszcząb. Gdzieś tam był. Siedział sobie na drucie. Gdzieś go widziałem, skubańca. Gdzie on był? Może się uda go złapać, a jak nie, to nie. Ale może się uda. Zobaczymy. Polował na jakiegoś ptaka, akurat go przylukałem. Ale nie wiem, czy <clears throat> jeszcze tu gdzieś jest. Gdzie on, skurczybyk, się ukrył? No chyba nic z tego. Dobra. Chyba wam go nie pokażę. Myślałem, że pokażę, ale nie pokażę. To był spory kurde. No nic, gdzieś spierniczył. Kurka wodna. No gdzie jesteś, jastrzębiu? Tam kuropatwy. Kurka wodna. No zwiał. Nie pokażę wam skubańca, bo zwiał. Muszę iść z powrotem do ciągnika i pryszczyć. Dobra, no to na razie. Cześć i czołem. Pozdrowionka. Dobra, ale <clears throat> może mi się uda nagrać kuropatwę tym razem. Widzę ją skubaną. O, ładna, nie? Ładny ptaszek. Ciekawe, czy będzie fruwać. O, chodź tu, skubańcu. Gdzie mi tam zwiasz? No nie. Dobra, no ale trochę było widać, co? No dobra, to póki co na razie na tyle. No i miłego dzionka. Pozdrawiam serdecznie. No i co? Fajnie, że oglądaliście. Dzięki. Cześć.